Prosimy o zajęcie miejsc. Koło teatralne zaprasza na przedstawienie pod tytułem Dziewczynki z zapałkami są wśród nas.
Przygotowania trwały bardzo w miarę krótko, jak na takie przedstawienie, e, więc mieliśmy mniej czasu niż zwykle. E, najfajniejsze i chyba najtrudniejsze były też te układy choreograficzne, e, jak dziewczyny tańczyły i w ogóle.
E, przygotowania były no nie takie trudne i bardzo krótko się przygotowaliśmy. No i przed występem miałam, miałam bardzo dużą tremę.
Szczególnie dla pierwszaków, którzy pierwszy raz występowali na takiej wielkiej scenie.
Rozweseli siebie, my także pragniemy. Wyśpiewamy ci miłość najprościej, jak dzieci, nie pytając koszty, wyjdziemy naprzeciw. By każdy z każdym dzielił się sercem, jak wigilijnym opłatkiem, z dobrymi łzami w oczach, by drogi krzywe stały się prostymi. By ktoś przypomniał sobie kolędę Niezapomnianą. By ktoś przebaczył. Ktoś rozpłakał się nad winą darowaną.
Yy, to znaczy ja występuję już od drugiej klasy, trzy lata.
R- raz w tygodniu. Ale jak jest, jak jest na przykład, jak mamy w piątek, to jest cały tydzień.
Proszę panią dyrektor o zajęcie głosu.
Chciałabym podziękować aktorom z kółka teatralnego za wprowadzenie nas w atmosferę świąt. Dziękuję bardzo i proszę o brawa jeszcze raz. Z okazji w imieniu pani dyrektor, swoim i wszystkich pracowników szkoły składam Wam i Waszym rodzicom życzenia zdrowych, radosnych świąt, szczęśliwego nowego roku i żebyście pod swoimi choinkami znaleźli tylko wymarzone prezenty. Dziękuję.
Bardzo nam się podobało, Jak te, jak te dziewczynki śpiewały.
Jak tańczyły.
Pozdrowienia dla widzów Tuby Marek.
Pozdrowienia dla widzów Tuby Marek!
Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku!
Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku! Pozdrowienia dla widzów Tuby Marek!